Dzień dobry, dzień dobry, Piotr Mura z tej strony. Zobaczcie, wolny oblot młodych dzisiaj. I zobaczcie, co robi moja kotka. Siedzi sobie w spokoju, w ogóle niewzruszona, a gołębie spacerują obok niej. Wyobraźcie sobie, że jak zaciągnąłem gołębie 2 lata temu, to już ją mieliśmy, i to jest taki drapieżnik ogrodowy, że po prostu cukrówki, szpaki, kasuje myszy, no po prostu no jak rasowy drapieżnik, jak rasowy kot. Ale jak zaciągnąłem gołębie, to powiedziałem jej, że jeżeli złapie gołębia, będzie miała kłopot. No i ona chyba to zrozumiała, bo zobaczcie, co się dzieje. A najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że jak czyszczę gołębnik, to ona oczywiście wchodzi tam ze mną i po prostu kasuje myszy. Jeżeli myszy uciekają, no to namiętnie, no systematycznie łapie te myszy w tym gołębniku. I ciekawe jest to, że jakiś czas temu czyściłem gołębnik i po prostu skończyłem czyszczenie, zamknąłem gołębnik, poszedłem do domu i później koło 8:30 wieczorem poszedłem pozamykać, a ona nadal siedziała w gołębniku. W jednej celi siedziała i tam warowała na myszy, także niezły deal. Jeszcze taka ciekawostka, kiedyś u mnie na ogrodzie zaatakował krogulec wróbla. I wyobraźcie sobie, że ona tego krogulca chciała złapać. Także naprawdę, no wszystkie ptaki oprócz gołębia są w jej zainteresowaniu, natomiast gołębie, no zobaczcie, no ja sam jestem zdumiony tym, jak ona po prostu podchodzi do tej gołębi. No w ogóle, w ogóle ją nie interesują. Zero zainteresowania. Oczywiście, żeby nie było nieporozumień, nagrywam to trochę dłużej, żeby ona się ruszyła. Przed chwilą leżała, teraz trochę się podniosła, żeby ktoś nie pomyślał, że ten kot jest jakiś sztuczny. Ale naprawdę jest to żywa kotka. Genialny kot, genialny. Także dzięki. Taki krótki tylko filmik, żeby Wam pokazać, jak może kot współpracować z gołębiami. Wystarczy, żeby był mądry i miał dobrze poukładane w głowie. No i miał postawione pewne zasady. Także dzięki wielkie. Jutro trening, w środę trening z kabiny. Także będę Wam to relacjonował i nagrywał. Dzięki wielkie, dajcie łapkę w górę. Dobry lot i życzę wszystkim najlepszego.